Siemanko, uszanowanko, z tej strony Tom Juniorski and welcome back to Roblox Fix It Up. Dokładnie, moi drodzy, mogę się iść szybko na Junkyard, ponieważ może zdobędziemy coś fajnego. My co prawda mamy tam, jeden plac wolny, czyli jedno miejsce wolne i fajnie, że teraz ten garaż jest na 18 miejsc, bo on był chyba na 12, z tego co pamiętam. Ty! Jaka... Ale ja ją mam chyba. Ja ją chyba mam. Ale ładny kolor zrobiła dziewczyna. No patrzcie ty. Ja nie mogę, dziewczyny to jakoś zawsze fajnie zrobią, nie? They will bring the next update, the contracts. No właśnie, ja bym bardzo chciał, nie? Dostać ten samochodzik, bo mi się bardzo podoba. Dobra, wiecie co? Może polecimy sobie oczywiście najpierw... Nie, lecę... Wiecie, gdzie polecę? Polecę sobie najpierw otworzyć garaż, ponieważ zawsze na odcinku z Roblox Fix It Up otwieramy za 100 bobuksów jakiś tutaj garaż, ponieważ ja mam nadzieję, że trafię kiedyś tego Porszaka. I teraz tak, cyk. To jest mój ulubiony garaż. Jak ja teraz nic fajnego nie zdobędę, albo będzie tutaj Opel Corsa, to ja już nigdy nie otwieram tego garażu. Dobra, dawaj, let's go. Oh my god, dobra, 75 koła też może być, no przytulę fajnie. To nie jest to, co ja bym chciał, żeby było, ale wiecie co? Idziemy teraz, moi drodzy, tu na Junkyard, ponieważ coś się może fajnego za chwileczkę zrespić, co prawda jest bardzo dużo osób tutaj. My mamy jakieś tam samochodziksy do zrobienia, za 34 sekundy coś się pojawi, tutaj chłop już jakiś jeden skacze. Teraz tak, tutaj mamy Captur, tutaj mamy tego, wiecie co, bo ja tutaj widzę tak, ja tam widzę Toyota Hilux. Patrz, tam widzę z tyłu Toyota Hilux. Tu jest Seat, więc ja teoretycznie wszystko widzę stąd, jak tutaj stanę sobie, nie? Tylko musisz, patrz, nie widać dwóch sam... Gdzie tu jest najlepszy spot, żeby ogarniać temat? Może to będzie tu. Patrz, tu widzę, tu widzę. Raz, dwa. Tu nie widzę. Gdzie by to było najlepsze, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No niby tutaj Lexus się zrespił, ale ładny Seat przyjechał, bardzo mi się podoba. Ford Trafic tu się chyba zrespi. Honda Integra, nie potrzebujemy tego. Tu się Fordzik zrespi. Dobra, poczekamy tutaj, bo Ryan kupił teraz ten samochód, tą Hondę Integrę. Skibidi Toilet się cieszy, że ma w Audiku 4.0 i w Mercedesie 4.0, a w Mercedesie jest 6.3. 6.3, nie? Dobrze mówię, czy teraz jest coś innego? Dobra, co się tutaj zrespi fajnego? Czekamy. Ale Becia przyjechała, no skąd wy macie te auta, stary? Ja nie wytrzymam psychicznie, ej. Dobra, no niestety na razie się nic fajnego nie zrespiło, więc ja... Czekaj, bo tutaj coś się może za chwileczkę zrespić, bo dziewczyna tutaj coś kupiła. Patrz, patrz jak czeka, nie? Patrz, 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 patrz jak czeka. Czeka tu, nie? Normalnie. Surgeon czeka, ty. Lexus, dobra, Lexusa mamy już. Tu jest Golf, ale tu jest Golf 3 i tu raczej niczego nie ma. Dobra, wiecie co, idę do garażu, ponieważ mamy dosyć dużo rzeczy do zrobienia. Musimy też Mercedesa kupić. I głupi serwer, za dużo osób tu jest, nie? Teraz tak, musimy zrobić Golfixa. Mamy tego Golfixa, więc robimy po prostu po kolei, nie? Lecimy z tym Golfixem. Wydaje mi się, że ja tutaj coś fajnego uzbieram. Nie chcę się tutaj chwalić moimi samochodami, jak ja tutaj mam ciekawe i tak dalej, i tak dalej. Co tu jest w ogóle wsadzone? Tu jest jakiś diesel? Nie, i 420, dobra. Zamykamy to badziewie i jedziemy. Dobra, jesteśmy. Na jaki kolor zrobimy? Ten żółty był spoko. W takim Golfie żółty jeszcze nie spotkałem się z takim żółtym Golfem, więc zobaczymy. Tu lecimy z żółcią. Paint.
Pasuje, no. Czerwone, czerwone tu jest. Według mnie pasuje. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy wam to pasuje, czy nie pasuje. Ja je tutaj szybko robię, jedziemy sprzedać. Teraz tak, jak to się... Ja nie mam tych spark plugów, nie? No mówi się trudno, no pójdziemy z buta, ale robimy, let's go. Ja już zapomniałem, jak to się w ogóle robi, ty. Dobra, bo coś się tutaj głupiego zrobiło. Albo mi te części znowu zniknęły, albo ich nie ma, nie? No patrz. Nie ma chłodnicy i nie ma... Widzisz, zniknęło. Normalnie nie ma, ty. Dobra, muszę... Audi A5 się zrespiło. Lecimy, patrz, lecimy do sklepu. Audi A5 już mam, sramy to. I czego mi tam brakuje, bo to zniknęło? Brakuje mi chłodnicy. Ile mam miejsca? Nie mam miejsca. Dobra, idziemy, let's go. Aha! No patrz, jaka ta gra jest zbugowana, że to się tutaj zrobiło. Dobra, tutaj mamy cyk i lecimy po tą baterię. Mam nadzieję, że ją zdążę zdobyć. Dawaj mi tą baterię, to jest moja bateria, ty. Normalnie. Deleting, patrz. Dobra, jest, mam. Dobra, tutaj cyk. I jeszcze spark plugi. Jaki tu jest silnik? 2.0? 2.0. I 4.2.0. Gdzie jest teraz i 4.2.0? Tu? Tu, nie? 40 dolców, dzięki. Dobra, montujemy tutaj, fajnie, pięknie. Możemy już zrzucić ten samochód. I cyk, jedziesz. Condition 97%, jest git. Golf GTI. Jednego sprzedamy, bo mam aż 4. Chociaż wiecie co, ja się zastanawiam w ogóle, czy by nie zostawić tego samochodu. Bo jak oni przywrócą kontrakty, to bardzo dużo osób chce ten samochód. Dlatego też jeszcze może nie będę sprzedawał, ponieważ ja mam chyba jeszcze jedno miejsce wolne. Audi RS4, Toyota Hilux, Mercedes, Golf. Tutaj mamy Lexusa jeszcze do roboty. Golf kolejny, ale to jest starszy Golf X. Nie, to jest ten nowy. No, to jest MK5, to jest MK6 albo MK7. Czyli mamy tutaj żółtego Golf Xa, później mamy zielonego, mamy też szarego i jeszcze jeden do roboty jest. Tu jest RS7, tu jest to, tu jest ten Golf X, zielony, tu jest Becie. O, no mam, widzisz, mam tą Becie. Mam tą Becie, ja już nawet nie wiem, jakie auto mam. Mamy jedno miejsce wolne, tutaj musimy zrobić jeszcze tego Golfixa. Ale wiecie co, ja bym chyba tego Golfixa zrobił z części, które ja tutaj mam, bo mamy tutaj V6 2.0, albo mamy też diesel. Ja bym tutaj może diesla wsadził teraz do tego auta. Dobra, wyciągnijmy może to auto i zobaczymy w ogóle, co tu jest pod spodem. Tutaj najprawdopodobniej będzie 2.0 albo 1.9 TDI, patrz. Otwieraj to badziewie. Co my... No 1.9 diesel, widzisz? Wyciągamy to wszystko i teraz tak. Nie chcę tego diesla, zrobimy z niego 3.0 diesel, patrz. Cylinder head, tu jest diesel, air intake, 3.0 diesel, później tutaj mamy intake, 3.0 diesel, 3.0 diesel. To też, patrz, ja tego nie chcę. Take out. 3.0 diesel, 3, jeszcze jeden, ile ja tych diesli mam? <laughs> Ten silnik się tu prawie nie zmieścił, ty. Cyk. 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 Ale ten silnik się tu prawie nie zmieścił, ty. Da się to już odpalić? Ja, odpaliło się, pa. Ja nie mogę, ty, diesel power, pa! Diesel power! Jak to idzie? Diesel power! Coś straciłem tam, widzisz, zaś mi wyleciało, to jest niemożliwa gierka, ty. Jak to tutaj wygląda? Ile mam jeszcze miejsca? 6. Tu jest diesel, diesel, diesel i 6, 3, 0. Wiecie co, ja może wyciągnę to 2, 0, nie? No przyda się to, no nie wiem.
Może się przyda. Cylinder head. Bo to chodzi o to, że ja mam za dużo tych rzeczy już pomału. Ja bym musiał to jakoś fajnie robić, nie? Dobra, mamy dieselka tutaj, chyba że do kolejnego Golfa wsadzimy te 3.0. Jak to idzie, ty? Ale czemu mam condition tylko 43%, jak to już tak dobrze idzie? Mówię wam, że ta gierka jest mega zbugowana. Cyk i pyk. Dobra, ja sobie tutaj wsadzę nowiutkie rzeczy z tego. Confirm, niech tam to zniknie, bo mi się wydaje, że to po prostu nie będzie na 100% wtedy. Tu wsadzimy i potrzebuję jeszcze baterię. Confirm. Cyk, bierzemy tą bateryjkę. Patrz, nic się nie pojawia. Taki serwer, że dzisiaj się nic nie pojawia. I teraz mam 62%, nie? Nie wiem, o co chodzi, a mam 62%. A, bo to jest wzięte z Mercedesa, ja to muszę naprawić chyba. Chyba tak, dobra. Na jaki kolor zrobimy? Na czarny, nie? Bo to będzie smrodzić dieslem. To zrobimy czarny, patrz. Cyk. Będziemy całkowicie czarny. Taki może być. Taki może być. I pójdziemy zrobić Merola. V8 tam. BMW się zrespiło. V8 tam zrobimy. Patrz, ile ich tu jest. Widziałeś? Dobra, bo muszę wyciągnąć teraz ten silnik. Cyk, cyk, cyk. I trzeba to chyba naprawić, bo to jest wzięte z Merola. No, no to jest zużyte. Dawaj tu raz, tutaj dwa jedziemy. To trzeba chyba wsadzić... Nie, to trzeba naprawić. Spark plugi trzeba wymienić i to nie wiem, gdzie się zrobi. Tu? Ja, tu się robi, dobra, jedziemy, let's go. Dobra, to robimy, te spark plugi bym jeszcze musiał wymienić, nie? Ale to zrobimy jak 93%. Exhaust, aha, to się jeszcze musi zrobić, dobra. 94%, no to muszę zrobić, pa. Jak to idzie, ty? <laughs> Jak to idzie, ty? Lepiej niż V8 idzie, ty! Benzyna! Kurde, dobrze idzie, nie? Jak to idzie, ty? Dobra, dawaj mi spark plugi do 3.0 diesel. Gdzie jest 3.0 diesel? Nie widzę. Inline, petrol, petrol, tu jest diesel. Dobra, dawaj mi to. One będą drogie, bo to diesel, nie? Normalnie. I montujemy. No co jest? Jak to not once enough? Czekaj, wyciągnij to. I wsadź to. I teraz będzie 100%, proszę. Mamy 100%. Pa! Patrz! Bam, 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 bam! Jak on ciśnie. Ciekawe, ile za niego dostaniemy w takim dieselku. Ja nie mogę. Bam, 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 bam. Fajnie on smrodzi, co? Dawaj go. 36 tysięcy. Ty, to jest najlepszy golfix, ty, pa. Bam, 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 bam! Ale dobrze idzie, co? Kurde, jak on smrodzi, ty. Pa, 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 pa. Bam, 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 bam. On dobrze idzie. To jest dobry silnik. BMW E92 się pojawiło. E92 się pojawiło. Już ktoś kupił pewnie. I Lexus, patrz.
Jest tu ktoś? Dawaj szybko. Już ktoś kupił, nie? Już ktoś kupił. Kurde, no już kupił tą becie, no! Co za chłop! Co za chłop, ty! Becie se kupił, ty. Co tutaj mamy? Tutaj mamy tego. I co tu jeszcze mamy ciekawego? Tam się za chwilę coś zrespi, nie? Tu jest Lexus, tu się zrespi chyba. Peugeot się zrespi. Dobra, dawaj mi tego Golfa. <laughs> Ja non stop, ty, patrz! Patrz, jak tutaj on non stop rwie. Pa. Patrz. Ja non stop, patrz, non stop opony palę, ty, non stop. Ale to jest dobry silnik do tego auta. To jest lepszy niż 4.0, tak mi się wydaje. Bardzo szybko przyspiesza. Fajnie smrodzi. Jedziemy zobaczyć, ile on pociśnie. Pa, bam, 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 bam. Jedziemy, dobra, patrzcie teraz, moi drodzy. Już mamy 140, patrz. 160. 180. On chyba... Okej. <laughs> Bam, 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 bam. Ale to dobrze idzie. Ale to dobrze idzie i policja, i wszystko. Dobra, wróćmy, ja go zostawiam. Ja go normalnie zostawiam, bo to jest inne GTI, niżeli powinniśmy mieć. Tu jest Lexus do roboty. Może Lexusa jeszcze zrobimy? Ja jeszcze mam w ogóle jednego Golfa. Co? A, bo ja jestem tutaj, dobra, tu jest Lexus. Tutaj mi znowu coś odleciało. Tutaj wejdziemy sobie do góry. Tutaj są wszystkie autka zrobione chyba, nie? Są wszystkie autka zrobione, więc lecimy jeszcze piętro wyżej. I niestety mamy tylko i wyłącznie jedno miejsce wolne. No ja bym chciał zrobić tego Golfixa i go trzeba sprzedać. Bo to jest w ogóle niepotrzebne, nie? Musimy na nim sobie trochę zarobić. Pa jakie on ma oponki w ogóle. <laughs> W ogóle nie pasuje. No ale dobra, zrobimy go. Właśnie się teraz respił. Golf MK5. Dobra, malujemy go, wiesz, na jaki kolor? Na biało go zrobimy. Albo na taką taksówkę. Normalnie to będzie taksówka i wszystko. A on też ma takie malutkie oponki, to on ma tutaj profil chyba 10, ty patrz go. Dobra, cyk, pyk, pyk, wszystko wyciągamy. Dobra, dawaj mi jeszcze te spark plugi. No spark plugów nie ma, muszę jechać po spark plugi, czekaj. Chłopco jedzie Peugeotem, a ja go doganiam. Takiego mamy sprinta. Dobra, dawaj mi te spark plugi jeszcze. Cyk, pyk. I to by było chyba na tyle, nie? Dawaj. Condition 92%. Jest git, dobra, dawaj, wyjeżdżamy. Patrz te oponki. Sprzedajemy to badziewie. I niestety nic się dzisiaj nie zrespiło, ale mamy jeszcze Merola do zrobienia, także Merola sobie też zrobimy. Mamy tutaj co do roboty, ale ja idę sprzedać tego Golfa, bo ten Golfix jest no taki MK5, to nie jest chyba GTI. Wygląda jak GTI, ale to jest takie pseudo GTI, tu jest tylko zderzak zmieniony z przodu. Grill. Żeby każdy myślał, że a patrz, ma GTI, a to nie jest GTI, nie? Dobra, odstawiamy tu. Cyk, ile dostanę za niego? 25 koła, no dziękuję, gratuluję. A ja sobie wyciągnę jeszcze moją Suprę. Gdzie jest moja Supra? Tu jest Supra, no bo Supry już nie ma, nie? No to stary, jak ktoś zobaczy taką Suprę, to powie oho, oho. Pa jaka Supra, nie? Pa.
Normalnie Supra przyjechała. Ten ma RS3 w sedanie, a ja normalnie superką przyjechałem. I wszystko, patrz, widziałeś? Brum, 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 brum. Patrz jaka Supra, no to jest najlepszy samochód ever. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Roblox Fix It Up, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!